Że wszystkie wskazówki przygotowane przeze mnie do tego odcinka opierają się na metodzie. Kolejna wskazówka, która na mnie w mojej osobistej drodze. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja mam na imię Magda i jestem stylistką, a to jest kanał, na którym dowiecie się, jak budować spójną i praktyczną garderobę, taką, która będzie dawała Wam radość każdego ranka, kiedy się szykujecie. Wiem, że wiele z Was na początku swojej stylowej drogi zaopatrza się w taką paletę barw, która przedstawia 15 odcieni czerni. Także dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak zacząć wprowadzać do swojej szafy trochę więcej koloru. Od czego zacząć, żeby może troszeczkę odważyć się właśnie na jakieś większe eksperymenty właśnie z kolorem i jakie pierwsze kroki poczynić, żeby może trochę z tej swojej takiej strefy przyzwyczajenia, z tego czarnego właśnie powoli wyjść. Nie mówię, że to jest coś złego, jeżeli ubieracie się na czarno, absolutnie tak nie jest. Natomiast wiem, że wiele z Was właśnie ma takie zagwozdki, że idziecie do sklepu i mimowolnie po prostu i tak sięgacie właśnie z przyzwyczajenia po czarne rzeczy. Także dzisiaj mam dla Was właśnie bardzo fajne wskazówki, bardzo konkretne, które pomogą Wam otworzyć głowę i trochę wyjść z tego schematu, może odważyć się i właśnie z tym kolorem poeksperymentować. Także serdecznie Was zapraszam na dalszą część odcinka, ale zanim to będzie mi niesamowicie miło, jeżeli zostawicie mi na dole subskrypcję. Zapraszam serdecznie na odcinek. Wskazówki w dzisiejszym filmie wynikają również w bardzo dużej mierze z mojego osobistego doświadczenia, dlatego że jeszcze całkiem niedawno ubierałam się wyłącznie na czarno. Jedyne kolory, jakie były w mojej szafie, to może jakieś bordo, co najwyżej. Żadnych szalonych barw do swojej szafy nie wprowadzałam. Ta przygoda zaczęła się u mnie dość niedawno, także wiem też, co mnie przekonało, co u mnie osobiście gdzieś tam sprawiło, że się bardziej na te kolory otworzyłam. I jak widzicie, właśnie założyłam teraz czarną stylizację, żeby mieć właśnie przykład. Pierwszy krok, który jest na mojej liście, który tak naprawdę jest dla mnie dosyć oczywisty, natomiast wiem, że nie dla wszystkich. Może to w ten sposób wyglądać, to do takiej stylizacji dodajcie po prostu kolorową torebkę. Kolorowa torebka to jest naprawdę świetny sposób na to, żeby właśnie troszeczkę gdzieś tam odrobinkę tego koloru do swojej szafy wprowadzić, jeżeli do tej pory w ogóle tego nie robiliście, bo trudniej jest przełamać się do założenia na siebie jakiegoś intensywnego koloru, na przykład przy twarzy lub na spodniach, aniżeli właśnie do trzymania go w ręce jako torebka. I zobaczcie, w jaki sposób ta stylizacja się prezentuje, właśnie jeżeli dodam do niej taki malutki tutaj akcencik. Mam też na sobie teraz tak naprawdę przypadkowo, nie było to zamierzone, kolorowy, delikatny taki naszyjnik, nie wiem, czy go teraz dobrze widzicie. Natomiast tutaj razem w połączeniu również to bardzo fajnie właśnie się prezentuje, bo on też ma w sobie troszkę właśnie odcieni różu. No i zobaczcie, Stylizacja jest czarna, jest bardzo prosta, bardzo klasyczna. Myślę, że nie jest to jakieś takie bardzo duże od razu na głęboką wodę wyjście ze strefy komfortu, a jednak trochę tego koloru tutaj mamy. Ta różowa to jest właśnie moja pierwsza kolorowa torebka. To jest chyba moja w ogóle pierwsza rzecz w jakimś intensywniejszym kolorze w mojej szafie. Mam ją kilka lat i naprawdę uwierzcie mi, że taka torebka pasuje do mnóstwa rzeczy. Zresztą obejrzyjcie mój poprzedni odcinek ze stylizacjami, to zobaczycie, jaką kolorowa torebka potrafi zrobić rewolucję. Ewentualnie mam tutaj jeszcze takiego shopera, który jest tak naprawdę dwustronny, różowy w środku, niebieski na zewnątrz. Myślę, że on również by tutaj jak najbardziej siadł. To jest, tak jak właśnie mówię, bardzo fajna wskazówka na początek. Natomiast do tej konkretnej stylizacji myślę, że pasuje najbardziej ta różowa, no bo jednak mamy tutaj nutkę takiej elegancji, bo mamy klapki na obcasie i w ogóle taką odrobinę bardziej elegancką tą stylizację, ale jeżeli założyłabym do tego trampki, na przykład białe lub też czarne oczywiście, to ten shopper też jak najbardziej by tutaj pasował. Kolejna wskazówka, która na mnie w mojej osobistej drodze bardzo na mnie zadziałała i był to taki właśnie pierwszy krok do otworzenia głowy na kolory, to jest jasno-niebieski. Naprawdę jest to taki kolor, który jest bardzo bezpieczny i jest na pewno dużo łatwiej wprowadzić go do swojej szafy, aniżeli na przykład jakiś taki intensywną zieleń, intensywny fiolet czy intensywny róż, właśnie kiedy jesteśmy na samym początku drogi z kolorem. To jest właśnie coś takiego neutralnego, nadal delikatnego i to jest też taki kolor, który pasuje tak naprawdę do większości typów urody. Jest po prostu bardzo uniwersalny na rynku, też jest łatwo dostępny i jest nadal w strefie takiego, można powiedzieć, bardziej bezpiecznego wyboru. Nie jest aż tak bardzo dużym wyjściem ze strefy komfortu, więc na początek myślę, że jest to naprawdę super opcja i właśnie u mnie, tak jak mówię, od tego też się zaczynało. Jasno-niebieskie dżinsy w zestawie z takim golfem, na przykład tak jak mam teraz na sobie, można zestawić na przykład z granatową marynarką i mamy taki właśnie klasyczny zestaw. Do tego można postawić na czarną torebkę, ja akurat przy sobie teraz nie mam, ale będzie to naprawdę fajnie też klasycznie wyglądać. Natomiast tutaj oczywiście można też dodać o, tą różową i tę różową i też myślę, że będzie super, natomiast ta niebieska też świetnie do tego pasuje, bo właśnie nadal jest w obrębie tego niebieskiego, natomiast to już taki dodatek. Czarna marynarka, czarna ramoneska lub czarna jakakolwiek inna kurtka lub okrycie wierzch.
A few moments later.
No widzicie, różne wypadki się zdarzają, ale kryzys zażegnany, więc <laughs> możemy wrócić do tematu. Wylałam sobie całą szklankę wody. Mam nadzieję, że udało mi się tu wszystko powycierać.
Skończyłam na tym, że czarna marynarka też będzie właśnie bardzo fajną, taką standardową, że tak powiem, w strefie komfortu opcją właśnie do takiej niebieskiej bazy. To jest właśnie takie fajne na początek, dosyć bezpieczne, ale bardzo fajne, miłe dla oka i po prostu też takie uniwersalne połączenie kolorystyczne, które sobie możecie wykorzystać. Do takiego zestawu również można oczywiście narzucić kurtkę jeansową, co zresztą zrobię, żebyście zobaczyli. No i tak by się to prezentowało. Ja mam akurat taką oversize'ową kurtkę jeansową w jasno-niebieskim kolorze i stworzył nam się taki niebieski total look. Czy jest to jakieś ekstrawaganckie, czy jest to wyjście ze strefy komfortu? Trudno mi powiedzieć. Wydaje mi się, że to jest dobra stylizacja na początek, natomiast każdy ma inne poczucie tutaj tej swojej strefy komfortu, także myślę, że z tych różnych propozycji, które Wam pokazuję, każdy może znaleźć coś dla siebie. Początkiem właśnie mojej drogi z kolorem, słuchajcie, taka tutaj story time trochę, był również ten trencz, który doskonale możecie kojarzyć głównie ze stylizacji z zeszłego roku, natomiast z tego również właśnie z wiosny, dlatego że wszystkie stylizacje zaczęły u mnie właśnie bazować na tym trenczu, bo naprawdę go uwielbiam, kolor ma przepiękny, a jednocześnie właśnie przez to, że jest to ten jasno-niebieski, a nie na przykład jakiś wzorzysto, nie wiem, zielono-różowy, to też myślę, że jest on fajną opcją właśnie na początek, żeby trochę tą swoją strefę komfortu przełamać i właśnie spróbować czegoś nowego. Kolejnym krokiem na mojej liście są jasne barwy, jako takie ogólnie, nie tylko ten niebieski, i specjalnie założyłam teraz zestaw jasne spodnie i ciemna góra, bo wiem też z doświadczenia właśnie, że cała jasna stylizacja typu jasne spodnie i jasna góra może być naprawdę też dużym takim wyjściem ze strefy komfortu na samym początku, jeżeli tego jasnego mamy na sobie naraz tak dużo, a zazwyczaj nosimy czerń i wiem po prostu, że często to się kończy tak, że przy jakiejś tam okazji, kiedy ubieramy się i wychodzimy, i tak przebieramy się po prostu w czerń, czyli w to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, więc jeden jasny element to może być bardzo fajna też opcja właśnie na początek, a wiem też właśnie, że te jasne barwy wcale nie są aż takie za pan brat zazwyczaj właśnie z osobami, które ubierają się na czarno. Także właśnie rozpoczęcie przygody od jednego elementu myślę, że może być naprawdę spoko opcją. Typu właśnie robimy sobie taką klamrę ciemną, czyli ciemna bluzka plus ciemne buty i właśnie na środku dajemy te jasne spodnie. Coś takiego przykładowego, natomiast może być to również na odwrót. Chociaż myślę, że tutaj właśnie fajna jest ta opcja, dlatego że na tą naszą strefę komfortu, czyli ciemny kolor, mamy bliżej twarzy, czyli tutaj, gdzie po prostu na siebie patrzymy, to nadal mamy to, w czym czujemy się dobrze, a tutaj na dole dzieje się trochę więcej. To oczywiście jest już taka bardziej osobista sprawa, w czym się czujemy dobrze, natomiast tak właśnie po sobie i po moich klientkach, dziewczynach, z którymi pracowałam, właśnie podaję Wam takie przykłady, które wydają mi się w miarę optymalne. Dajcie mi koniecznie znać w ogóle, jak te moje tutaj wskazówki odnoszą się właśnie do Waszego do Waszej szafy, do tego, jak Wy się ubieracie. Jestem bardzo ciekawa, czy skorzystacie z którejś z tych wskazówek i czy wydają Wam się one przydatne. Będę bardzo wdzięczna za feedback. Jak zapewne możecie dostrzec po moim wieszaku, moja szafa składa się z dosyć konkretnej palety barw, bo nie ma tutaj, wiecie, takiego miszmaszu typu jeden z róż, jeden z róż, drugi z prus, typu trochę żółtego, trochę fioletu, tam jakaś zieleń, tu brąz, tu coś takiego, tylko jednak te kolory gdzieś tam tak fajnie się ze sobą przenikają. Nawet tak jak się na ten wieszak patrzy, to myślę, że jest on dosyć spójny. I nie wynika to z przypadku, że ja sobie, nie wiem, coś umyśliłam czy coś, tylko kolejny punkt na mojej liście to jest analiza kolorystyczna, czyli taka usługa, którą ja też wykonuję. Serdecznie Was zapraszam na moją stronę internetową po więcej informacji. Znajdziecie mnie na terenie Krakowa i Skarżyska, taka mała autoreklama. I jest to usługa, która polega na tym, że przykładając różne kolorowe chusty do Waszej twarzy, znajdujemy idealną paletę barw dla Was. Dla wielu może się to wydawać ograniczające, że zamyka to nas w jakimś schemacie konkretnych kolorów, które musimy nosić. Natomiast moim zdaniem również z doświadczenia jest zupełnie przeciwnie, dlatego że to nam po prostu bardzo wiele różnych zakupowych i stylowych dylematów rozwiąże, bo wtedy będziemy już wiedzieli od razu w sklepie, po jakie kolory sięgać i nie będziemy mieć już tych dylematów, czy to będzie pasowało do mojej szafy, czy to nie będzie pasowało, a do czego mi się to przyda, do czego ja to założę, czy na pewno w tym dobrze wyglądam i tak dalej. Tylko właśnie kiedy mamy tą analizę kolorystyczną zrobioną i mniej więcej trzymamy się właśnie tej naszej dostosowanej palety, to wszystko, co mamy w szafie, do siebie nawzajem pasuje i w tym wszystkim właśnie wyglądamy dobrze. Ja jestem typem kolorystycznym zgaszone lato, ale generalnie przyjmijmy lato, nie musi być to już takie, wiecie, ściśle to zgaszone, ale no właśnie tak jak widzicie na tej podstawie, moja szafa właśnie do tego jest dostosowana, bo mamy tutaj typowo letnie kolory, czyli niebieski, różowy, fioletowy, chłodna zieleń, jakieś granaty i właśnie ten niebieski, od którego zaczęłam, też z tego w dużej mierze właśnie wynikał, że poznałam tą swoją analizę kolorystyczną, jakie kolory do mnie pasują i dzięki temu właśnie też mogłam się otworzyć na to, żeby zacząć z nimi eksperymentować, bo wiedziałam, że one do mnie pasują, czułam się w nich dobrze, widziałam to, że oddziałują dobrze na moją urodę, na moją skórę, na moją twarz i tak dalej, więc jest to naprawdę super opcja, która może Wam mega ułatwić właśnie drogę z tymi kolorami, bo kiedy nie mamy tego zrobionego, nie wiemy kompletnie, w którą stronę się udać, czy w stronę bardziej, wiecie, taką boho, typu żółcie, brązy, zielenie i tak dalej, czy właśnie w stronę taką chłodną, to ta analiza może naprawdę bardzo tutaj ten dylemat rozwiązać i będzie nam łatwiej po prostu znaleźć tą drogę, w którą stronę kolorystycznie mamy się poruszać.
Dajcie mi znać w komentarzach, jakimi typami jesteście, jeżeli mieliście zrobioną już analizę kolorystyczną. Nie wypunktowałam tego tutaj jeszcze tak jednoznacznie, natomiast można oczywiście dostrzec, że wszystkie wskazówki przygotowane przeze mnie do tego odcinka opierają się na metodzie małych kroków, czyli na wprowadzaniu powoli, powoli jednego drobnego elementu, który pozwoli nam otworzyć się na następne. Nie ma co na głęboką wodę od razu wskakiwać i zakładać na siebie wszystkie kolory świata, dlatego że wiem, że jeżeli zrobimy tak do jakiegoś wyjścia, na przykład na miasto, to koniec końców i tak przebierzemy się w to, co już znamy. Tak zazwyczaj jest. I właśnie ta metoda małych kroków, o której zapomniałam, mam taki fajny punkcik jeszcze na liście, to jest właśnie mały akcencik kolorystyczny na butach. Tak jak na przykład w moim przypadku są to białe sneakersy z fioletowym tutaj akcentem, od których zaczęła się moja miłość do fioletu, bo wcześniej fioletu w mojej szafie za bardzo nie było, bo po prostu też nie było w niej kolorów, a teraz jest go w mojej szafie już całkiem sporo, tak jak możecie widzieć tutaj, jak również po innych moich filmach, jeżeli je oglądaliście. Tak i właśnie akcencik na butach również jest bardzo fajną taką lekko urozmaicającą opcją, na przykład jakieś logo, czy może całe buty w jakimś kolorze, to też jest bardzo fajna opcja. Natomiast już myślę taki kolejny krok, bym powiedziała, że to jest, ale tak jak mówię, tutaj w przypadku tych butów moja miłość do fioletu się zaczęła, bo gdy mierzyłam jakieś rzeczy właśnie w tym kolorze, a miałam na sobie te buty, to tak fajnie nawiązywało, to od razu miałam ochotę po prostu na więcej, żeby to z czymś zestawić. I to jest taki, wiecie, delikatna kropeczka nad i, taki delikatny, kolorystyczny akcencik, który gdzieś tam przyciąga naszą uwagę. Teraz sobie zestawiłam też od razu taką stylizację, gdzie mamy ciemną bazę, czyli czarne spodnie i tu akurat granatową bluzkę, ale nie wiem, czy z tej odległości jest to widoczne, i na to różowa marynarka. Ja bym do tego dała też, myślę, tą różową torebkę spokojnie, żeby do tego różu jeszcze właśnie nawiązać, czyli jakby mamy tutaj taką kolejną wskazówkę, żeby poruszać się właśnie w obrębie jednego koloru w stylizacji i tworzyć takie total looki. To też jest bardzo fajna opcja. Nie wiem, czy na sam początek, ale troszkę dalej w tej naszej drodze myślę, że jest to naprawdę świetna opcja. To samo właśnie się oczywiście tyczy tej palety kolorystycznej, czyli na przykład zestawienie różu z niebieskim lub na zasadzie kontrastu różu z zielenią. Natomiast to już są takie tematy, o które nie zamierzałam dzisiaj zahaczać, także chyba mamy tutaj już zbyt wiele dygresji. Kolejna wskazówka, która naprawdę powinna się pojawić chyba na początku tego odcinka, to nie patrz na opinie innych, po prostu miej wygrzebane. Totalnie się nie sugeruj tym, co ludzie o tobie pomyślą, bo zazwyczaj jest tak, że oni tego nie pomyślą, tylko my sami myślimy, że oni pomyślą. Tak to właśnie zazwyczaj działa, że bardzo wiele schematów do głowy są albo właśnie zasłyszane gdzieś tam dawno temu, albo po prostu sami sobie wkładamy do głowy jakieś różne przekonania. Fajnie jest trochę właśnie tą głowę otworzyć i mieć naprawdę wyrąbane, spojrzeć na siebie w lustro, powiedzieć jestem zajebista i po prostu wyjść Tak, jak się czujemy dobrze, a nie tak, jak być może ktoś będzie od nas oczekiwał, albo tak, jak właśnie nasze przekonania oczekują od nas tego w naszej głowie. Polecam Wam bardzo serdecznie naprawdę otworzyć tą głowę i w tym, w czym do tej pory się baliście wyjść, baliście się tego założyć i właśnie przebieraliście się zawsze w jakieś inne zestawienie, które jest bardziej dla Was znajome i komfortowe, to tak po prostu wyjdźcie. Nie zastanawiajcie się, tylko weźcie, ubierzcie się i tak po prostu idźcie gdzieś na miasto. To naprawdę też może Wam tak otworzyć horyzonty, tym bardziej jak na pewno się zdarzy, że dostaniecie jakiś komplement właśnie w tej nowej Waszej odsłonie. To mega Wam może właśnie otworzyć te takie horyzonty i pozwolić Wam po prostu tą głowę, wiecie, wyluzować i zacząć ubierać się tak jak zawsze. O tym marzyłyście, marzyliście. Naprawdę jest to świetna opcja, nie ma co siebie samego po prostu, czy siebie samej ograniczać i nakładać na siebie jakichś takich różnych stereotypów, schematów, przekonań i tak dalej. A co Wam może w tym pomóc? To, o czym powinnam wspomnieć tak naprawdę chyba na początku tego odcinka, czyli inspirowanie się. Naprawdę mamy dookoła tak mnóstwo różnych inspirujących rzeczy, nawet jakiś, nie wiem, kwiatek, który rośnie nam w ogródku, może nas zainspirować, bo ma jakieś fajne barwy gdzieś tam na sobie, ale tu już uciekam do jakichś takich bardzo filozoficznych tematów. Wystarczy po prostu oglądać jakieś fajne zestawienia, na przykład na Instagramie, na Pinterestie, albo stylizacje w sklepach. Stylizacje w sklepach, które widzimy na manekinie lub na jakichś sesjach zdjęciowych, na, nie wiem, Zalando na przykład, wcale nie muszą oznaczać, że my od razu mamy to kupić. Możemy zobaczyć, wiecie, gdzieś tam sobie polajkować, zapisać screena czy coś i potem iść do naszej szafy i coś właśnie z tego gdzieś tam w tym nurcie wygrzebać, spróbować mierzyć to, czego nigdy byśmy nie przymierzyli w sklepie. Na przykład idziemy gdzieś do galerii i wisi coś i mówimy, jakie brzydkie, nigdy bym tego nie założyła. Spróbuj to przymierzyć i zobaczysz, jak się w tym czujesz. Pozwoli Ci to może zobaczyć jakąś nową stronę siebie, bo to właśnie również może wynikać często z przekonań, że czegoś byśmy nie założyli. Jeżeli cały czas nosimy spodnie rurki, no to trudno nam będzie nagle przestawić się na spodnie o kroju rozszerzanym. Natomiast jest to właśnie w dużej mierze bardzo kwestia tego przyzwyczajenia, więc żeby trochę te swoje schematy przełamać, to właśnie inspirowanie się i wychodzenie z tej swojej strefy komfortu małymi kroczkami może nam w tym bardzo pomóc, więc próbujcie zestawiać ze sobą rzeczy, których nigdy byście nie zestawili, połączenia kolorystyczne, których nigdy byście ze sobą razem nie widzieli, również próbujcie, bo na pierwszy rzut oka może się wydawać, że okej, fiolet z niebieskim, gdzieś tam te kolory są blisko siebie, jak najbardziej można zestawić, ale fiolet z zielenią, no to myślę, że już nie każdy wpadłby na to, że może to razem wyglądać dobrze, a ja to połączenie na przykład uwielbiam. Naprawdę bardzo mi ono w duszy gra, bardzo mi się podoba. Jest ono na zasadzie kontrastu, bo te kolory są naprzeciwko siebie mniej więcej na kole barw, ale nie każdy musi o takich aspektach wiedzieć, więc dlatego właśnie warto gdzieś tam samemu, gdzieś tam po prostu w zaciszu domowym sobie te różne zestawienia tworzyć dla własnej absolutnie przyjemności. Polecam serdecznie.
I ostatnia kwestia już trochę w bardziej odważnej kolorystycznie stylizacji, która zahacza trochę o inny już aspekt, natomiast myślę, że również bardzo ważny, mianowicie finansowy. To, że chcecie nagle, wiecie, eksperymentować z kolorami, to nie znaczy, że macie iść do Zary i kupować jakieś najmodniejsze w sezonie ubrania za, nie wiem, 600, 800 czy 1000 złotych. Tylko to, co ja w pierwszej kolejności bym zrobiła właśnie, udając się po takie eksperymenty, to są lumpeksy, czyli skarbnica wspaniałych, kolorowych ubrań, które kosztują Was 10, 15, 20 zł, czyli po prostu grosze. To jest w ogóle świetne miejsce właśnie do tego, żeby eksperymentować w jakąkolwiek stronę, żebyście właśnie jak próbujecie jakiegoś nowego rozwiązania, nowego koloru, nowego fasonu, to nie musieli od razu przeznaczać na to jakiejś dużej ilości pieniędzy, jeżeli nie jesteście na tym etapie jeszcze pewni, czy gdzieś tam to Wam w duszy gra i czy to będziecie nosić. Naprawdę lumpeksy to jest rewelacja. Ten sweterek między innymi właśnie jest z lumpeksu. Myślę, że w sklepie nigdy bym go nie kupiła, bo to była, wiecie, opcja na Sylwestra, bo miałam Sylwestra w klimacie lat 2000 i potrzebowałam czegoś odjazdowego, a teraz noszę go normalnie, bo po prostu pokochałam ten kolor i ten naprawdę cool, mega fajny fason z futerkiem, o którym po prostu marzyłam pod kątem tych lat 2000, ale znowu odbiegam od tematu. Naprawdę udajcie się do lumpeksów i poszukajcie jakichś fajnych inspiracji. Zresztą myślę, że ja też to zrobię. Właśnie udam się do lumpeksu, może coś mi się ciekawego uda znaleźć. Zobaczę jeszcze w kalendarzu, co tam na dzisiaj miałam zaplanowane. Natomiast myślę, że to są moje plany na pewno na dzisiejsze popołudnie. Także to by były już wszystkie wskazówki na dziś. Będę bardzo wdzięczna za Wasze komentarze, która z nich najbardziej Wam się przydała i z której skorzystacie lub już korzystaliście, korzystałyście u siebie. Będę bardzo wdzięczna za informację zwrotną. Jeżeli podobają Wam się moje porady i lubicie oglądać mój kanał, to bardzo Was zachęcam do wsparcia go. Poniżej macie link do takiej platformy Buy Coffee To, gdzie możecie postawić mi wirtualną kawę, żeby tak do Was gadać i tworzyć ciekawe treści. To potrzebuję dużo energii, czyli dużo kawy, którą kocham pić i będę bardzo, bardzo wdzięczna za Waszą cegiełkę do tego kanału. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i poświęcony czas. Zapraszam Was serdecznie na Instagrama, gdzie znajdziecie więcej inspiracji. Ostatnio wzięłam się właśnie też za tworzenie kontentu również tam i wrzucam fajne rolki, fajne stories właśnie z dużą dawką koloru i fajnego polotu, fajnej energii, więc tam też znajdziecie bardzo dużo ciekawych treści. No i co? Na ten moment pozostało mi się już tylko z Wami pożegnać. Widzimy się już bardzo niedługo w kolejnych treściach. Do zobaczenia. Pa, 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 pa.